Słuchaj, mi chodzi tylko o to, żebyś robił to w sposób świadomy. Cześć, tutaj Daniel Rodziecki, witam Cię bardzo serdecznie na vlogu Jak zostać programistą wymiataczem. Dzisiaj mamy odcinek zero sześćdziesiąt dwa i dzisiaj mamy kontynuację odcinku z wtorku. Tak, wtorkowego odcinka. I we wtorek zadałem Ci pewne bardzo ważne moim zdaniem przynajmniej pytanie i myślę, że Twoim też. Zadałem Ci to pytanie i chciałem, żebyś sobie na nie sam odpowiedział. Dzisiaj powtórzę to pytanie, więc nie, nie musisz koniecznie sięgać do odcinku wtorkowego, żeby je poznać. Ja to pytanie dzisiaj powtórzę, może troszeczkę je zmienię, ale, ale generalnie zostanie zachowany sens. Nim jednak to zrobię, zrobimy sobie dwie rzeczy. Dobra? Chcę Ci coś pokazać. Pokazać. Okej, no to najpierw pozwól, że pokażę Ci taki mały wykresik. Ten wykresik, on pokazuje, ten mały, każdy z tych kwadracików, czy tam prostokącików na tym ekranie, to jest tydzień twojego życia, przy założeniu, że dożyjesz dziewięćdziesięciu lat, ok? Tak, to można się mieści wszystko na tej jednej kartce. Może to już widziałeś wcześniej, może nie. Jeśli nie, no to przyznam, że to jest otwierające oczy mocno. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, to byłem troszkę zaskoczony, że tak to wygląda i że można to tak zobrazować, ale tak to właśnie wygląda. Ok? Tu na samym końcu, na tej samym końcu tej karteczki to jest tydzień, który obrazuje twoje dziewięćdziesiąte urodziny. Masz szansę dożyć dziewięćdziesięciu lat, masz szansę, że nie dożyjesz. I teraz pozwól, że jeszcze nim przejdziemy dalej, jeszcze raz pokażę Ci tą karteczkę, ale z pewnymi drobnymi adnotacjami. Widzisz? Te strzałeczki tam, one pokazują, kiedy zmarły pewne znane osoby. Ok? Widzisz? Większość z nich nie doszła nawet do połowy, do połowy tego, co można by uznać za połowę twojego życia przy założeniu ponownie, że dożyjesz dziewięćdziesięciu lat. Ok? A więc mając ten obraz w głowie, pozwól, że zabiorę Cię teraz na chwilę do mojego komputera i porozmawiamy o zarobkach programistów. No dobra, no to No Fluff Jobs jak co roku przygotował fajną analizę podsumowującą między innymi zarobki programistów. I jak to, jak to wygląda? Znaczy to tutaj jest to akurat mediana generalnie wynagrodzeń w I T, ale za chwilkę przejdziemy sobie do konkretnych technologii i zobaczysz, jak to wygląda faktycznie w przypadku konkretnych języków programowania. Więc jak widać, mediana dla umowy business to business wynosi od szesnastu do jedenastu tysięcy, dla umowy o pracę od trzynastu do ośmiu i dla innych form od ośmiu do pięciu tysięcy złotych. No dobra, jak to wypada w przypadku juniorów? Przyjmijmy, że no, jak widać juniorzy zarabiają przy umowie B dwa B w granicach sześciu tysięcy złotych, tak? Przy umowie o pracę no, te stawki są mniejsze, chociaż to też, jak widać, wszystko zależy od technologii. Wygląda na to, że programiści Ruby mają najgorzej. Okej, no to teraz zarobki midów. Tutaj już oscylują od granicach jedenastu do dwunastu tysięcy, tak? jedenaście, jedenaście siedemset, dwanaście pięćset i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś w tych granicach.
Ok, i czas na seniorów. Jak widać, u seniorów zarobki w granicach siedemnastu tysięcy i bardzo mnie cieszy, ponieważ po raz kolejny w tym raporcie widać, że programiści Scali zarabiają najlepiej, są najlepiej opłacanymi specjalistami, a ja Scalę promuję, Scalę bardzo lubię i bardzo Cię zachęcam do nauki tego języka programowania, bo jest po prostu świetny. No dobrze, ale w takim razie mamy już za sobą te wszystkie zarobki. Wiesz, jakie są w tej chwili przeciętne zarobki programistów, jak się rozkładają w zależności od tego, na jakim etapie swojej kariery jesteś. Warto też podkreślić, co może tego nie pokazywałem, ale co wynika z tego raportu, do którego obejrzenia bardzo gorąco Cię zachęcam. W podsumowaniu, znaczy w opisie tego filmu będzie link do tego raportu. Trzeba zostawić swoje dane, tak, żeby ściągnąć ten raport, trzeba zostawić swoje dane, ale myślę, myślę, że warto, bo widać z niego, czego warto się uczyć, w jakie technologie warto się, warto zainwestować swój czas i widać na przykład to, że, seni- że juniorzy mają ciężko. Juniorzy mają ciężko, ponieważ juniorów bardzo mocno przybywa, a ilość ofert pracy dla juniorów jest niestety niezbyt duża, biorąc pod uwagę globalny, globalny rynek zapotrzebowania na programistów. To chyba na razie wszystko, co chciałem Ci pokazać. Okej, no to zostawmy już mój komputer w świętym spokoju. I teraz przypomnij sobie to, o czym przed chwileczką mówiłem, o tych wynagrodzeniach. Przypomnij sobie ten wykres, który Ci pokazałem na samym początku. I w kontekście tych dwóch rzeczy pozwól, że zadam Ci ponownie pytanie, które zadałem Ci we wtorek. Za jakie pieniążki jesteś w stanie odkupić godzinę czasu, którą poświęciłeś pracując dla kogoś i ten ktoś Ci za to zapłacił? Za jakie pieniążki? Za żadne. I oboje wiemy, że tego się po prostu nie da odkupić, ok? No nie da się odkupić czasu, który poświęciłeś dla kogoś. Zresztą czasu, który poświęciłeś na siebie, też nie możesz odkupić. Po prostu tak nasz świat funkcjonuje, że czasu, który jest za nami, już się nie da zwrócić za żadne pieniądze. Możesz pieniądze, które zarobisz, wydać na to, żeby, nie wiem, w przyszłości teoretycznie przynajmniej żyć lepiej i dłużej. Ale, ale oboje wiemy, że to jest iluzja. Iluzja, bo strasznie dużo zależy od zwykłych, losowych wydarzeń. I nigdy nie masz pewności tak naprawdę, kiedy i w jakich okolicznościach twój pobyt na tej naszej pięknej planecie się skończy, prawda? No prawda. No dobra, ale dlaczego ja ci to wszystko mówię? Czy ja jestem przeciwny pracy na etacie, albo czy jestem przeciwny rozliczaniu się godzinowemu? Nie, absolutnie. Słuchaj, mi chodzi tylko o to, żebyś robił to w sposób świadomy. I świadomie rozumiał, że nie sprzedajesz swoich usług, tylko sprzedajesz swój czas dla kogoś. Komuś oddajesz swój czas. Czas, którego nie jesteś już w stanie w żaden sposób odzyskać. Tak to działa. Po prostu. I jeśli jest ci z tym dobrze, jeśli ta świadomość ci w niczym nie przeszkadza, nie ma sprawy. Funkcjonuj w ten sposób dalej. Nie mam nic przeciwko. Absolutnie. To jest twoje życie, twoje decyzje i rób tak, żeby ci było w nim dobrze. Ale jeśli tak jak mi kiedyś coś ci tam zgrzyta, jak o tym wszystkim słyszysz i coś ci nie do końca pasuje i tak zaczyna ci kiełkować w głowie taka myśl, że może coś by warto z tym zrobić, no to może coś by warto z tym zrobić. Po prostu.
Co można zrobić? No można wiele rzeczy zrobić. Jeśli nadal chcesz pracować na etacie, nadal chcesz się rozliczać godzinowo, ale na przykład, kurczę, chciałbyś sobie popodróżować trochę, nie ma problemu. Są całe strony dotyczące nomadów cyfrowych, czyli ludzi, którzy w dzisiejszych czasach nie siedzą w jednym miejscu, tylko korzystają z możliwości, jakie dają nowoczesne technologie, jakie dają, jakie daje internet i podróżują po całym świecie, wykonując swoją pracę z dowolnego niemal miejsca na ziemi. Da się? Da się! Więc jeśli całe życie marzyłeś o podróżowaniu, ale stwierdziłeś, że nie możesz, no bo musisz pracować, a jesteś programistą, albo administratorem, albo generalnie kimś z branży I T, kto wykonuje usługi przez, przy pomocy komputera, to stary, naprawdę można to robić z dowolnego miejsca na ziemi. Więc jeśli uważasz, że coś cię tu trzyma, to nieprawda. Nieprawda. Jeśli podejmiesz taką decyzję, możesz pracować z dowolnego miejsca. Zapraszam. Po prostu. Co ze mną? Ja też podjąłem jakiś czas temu decyzję o tym, że ja już nie chcę, nie chcę sprzedawać swojego czasu. To nie jest coś, co jestem w stanie zmienić z godziny na godzinę, czy nawet z miesiąca na miesiąc, czy z roku na rok. To trochę potrwa, bo mam pewne zobowiązania, muszę utrzymywać rodzinę, ale stanąłem już na pierwszych stopniach i staram się iść do przodu, do przodu, po tych schodkach, które ostatecznie mają mnie doprowadzić do takiego stanu, kiedy nie będę już musiał sprzedawać swojego czasu. Będę miał więcej czasu dla siebie, więcej czasu dla rodziny. Czy to znaczy, że ja nie chcę w ogóle pracować? Absolutnie nie. Ja chcę, chcę, ale na stuprocentowo moich warunkach i tobie życzę tego samego. Żebyś mógł dojść do takiego momentu, kiedy zarabiasz pieniądze, ale robisz to stuprocentowo na własnych warunkach. Słuchaj, jeśli myślisz, że zostaniesz freelancerem i będzie ci lepiej, super. Jeśli pomyślisz o założeniu własnego biznesu i uważasz, że mając własny biznes będzie ci lepiej, zrób ten własny biznes. Ale tutaj mała uwaga. Taka książeczka dla ciebie. Mity przedsiębiorczości. Musiałem sprawdzić, bo znałem angielski tytuł, nie pamiętam jaki jest polski. Przeczytaj ją. Nim otworzysz własny biznes, przeczytaj tą książkę. Jeszcze raz. Mity przedsiębiorczości. Dlaczego? Dlatego, żebyś nie został niewolnikiem swojego własnego biznesu. O czym, kim jest niewolnik własnego biznesu? To jest ci w stanie powiedzieć każdy, kto prowadzi własny biznes w taki sposób, że ten biznes nie jest w stanie funkcjonować bez niego. Więc nie rób tego. Przeczytaj tą książkę, dowiedz się, jak stworzyć biznes, który może funkcjonować bez ciebie. Taki biznes, którego nie będziesz niewolnikiem. Bo tak naprawdę nie ma różnicy pomiędzy pracą dla kogoś, i sprzedażą czasy, czasu komuś, a pracą dla własnego biznesu, która jest wymuszana na tobie, bo bez tego ten biznes padnie. Jedno i drugie to nie są dobre miejsca. Słuchaj, nadal się boisz, nie jesteś pewny, czy dasz radę, nie jesteś przekonany, czy to dla ciebie, może, może to się nie uda. No to wiesz co, mam coś dla ciebie. Specjalnie dla ciebie mam taki filmik. Jest na YouTubie kanał dziewczyny, która jest fotografką i która przerobiła vana, tak, dużego vana na miejsce do życia. No miejsce do życia i podróżuje. Podróżuje po kontynencie i robi zdjęcia. Wybrała takie życie. Ona podjęła taką decyzję i w ten sposób żyje i w ten sposób pracuje. Więc da się. Nie szukaj wymówek, wiecznie, wszędzie wymówek, tylko zastanów się, czego tak naprawdę, naprawdę, naprawdę chcesz. Jeśli naprawdę chcesz zostać informatycznym, programistycznym wymiataczem, to zastanów się, czego w życiu chcesz i dąż do tego, bo nikt niczego ci nie da za darmo. Jak chcesz mieć szczęśliwe i udane życie, to musisz sam o takie życie szczęśliwe i udane zadbać i sam na nie zapracować. Bo ponownie nikt ci tego nie da w prezencie. To to wszystko. Ja ci bardzo pięknie dziękuję i zapraszam cię na poniedziałek. Do usłyszenia. Pa!